Znajdujemy się na dnie kieszeni południowej śluzy, na głębokości niemal 7 metrów poniżej zwierciadła wody. W dniu dzisiejszym rozpoczęto montaż konstrukcji stalowej jednej z czterech bram śluzy. Jedna brama śluzy to około 160 ton konstrukcji stalowej. Brama opiera się na wózku dolnym, który zamontowano w dniu dzisiejszym. Dzięki wózkowi dolnemu oraz górnemu, który opiera się na ścianach kieszeni śluzy, będzie możliwy ruch bramy oraz zamknięcie jej na czas śluzowania się statków podczas drogi przez Mierzeję Wiślaną. Śluza na przekopie Mierzei Wiślanej jest jedną z największych tego typu konstrukcji w Polsce. Ze względu na zmienne warunki atmosferyczne oraz możliwe różnice poziomu wody w Zatoce Gdańskiej oraz w Zalewie Wiślanym zaprojektowano śluzę, która umożliwi wyrównywanie poziomu wód w tych dwóch akwenach.
Prace realizowane przy budowie śluzy znajdują się już na bardzo zaawansowanym etapie. W obecnej chwili jesteśmy na końcowej fazie realizacji kieszeni południowej. Za moimi plecami widzicie kanał obiegowy, który za chwilę zostanie przez nas ukończony. I z końcówką miesiąca września rozpoczniemy budowę ostatniego elementu kieszeni południowej, czyli budynku napędowni. Obiektu, w którym będzie znajdowała się cała automatyka, hydraulika odpowiedzialna za ruch poszczególnych bram. Obiekt służy bezpiecznemu przeprawieniu się jednostek z Zatoki Gdańskiej na Zalew Wiślany i w odwrotnym kierunku. Obiekt też będzie zapobiegał mieszaniu się wód z Zatoki Gdańskiej z wodami Zalewu Wiślanego, jak również pomoże w pokonaniu nieznacznych różnic poziomu pomiędzy dwoma zbiornikami. Różnice poziomu występujące pomiędzy Zatoką Gdańską a Zalewem Wiślanym tak naprawdę spowodowane są kierunkiem wiatru, w którym w danym momencie wiatr wieje.
Według pierwotnego projektu betonowanie dna śluzy miało się odbywać metodą betonowania podwodnego, natomiast ściany śluzy były w zdecydowanej większości wykonane jako ścianki szczelinowe. Z perspektywy czasu, patrząc na budowę tego obiektu, z mojego punktu widzenia jako zarządzającego, jako koordynującego pracę nadzoru i zamawiającego, propozycja wykonawcy zmierzająca do zmiany technologii wykonania śluzy była bardzo dobrym posunięciem i dzisiaj chyba wszyscy widzą pozytywne aspekty tego, że betonowania i dna, i ścian śluzy wykonaliśmy w takiej technologii, w jakiej wykonaliśmy. Uniknęliśmy betonowań podwodnych.